Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj jest u mnie Stuu.
Jestem.
W tym jakże świątecznym odcinku.
Ubrałem się świątecznie, jak widać, przygotowałem się. Dostałem czapeczkę, która dzwoni cały czas. Po prostu postaram się nie ruszać w ogóle.
Będziesz
Nawet ustami nie ruszać, żeby po prostu nie dzwonił dzwonek i będzie git.
tak trzymam po prostu głowę i ledwo się ruszam i wtedy okej.
No, tak muszę zostać do końca odcinka.
No, więc tak świątecznie witamy. Dzisiejszy odcinek będzie squishies? Squishies? Tak się mówi? Jak się mówi? <laughs> Chyba squishy, no bo ty się znasz na angielskim.
A co to jest?
Squishy?
Slime?
Nie. O Boże, on nic nie wie. No dobra, to jeszcze lepiej. Więc robimy squishies versus real food, czyli no takie jakby takie do ściskania.
A, żelkowe?
To nie jest żelek do jedzenia, tylko to jest taki żelek do zabawy jakby.
Co? O nie, można to zjeść?
Nie.
Jemy to?
<laughs> No nie!
A dobra, okej.
<laughs>
A porównujemy i potem jemy to po prostu.
Tak. Tak, więc każda z nas dostanie zakryty talerz i jak dostaniemy, możemy wybrać, czy zostawiamy to, co dostaliśmy, czy się wymieniamy.
No. Okej.
Potem odkrywamy. Jeżeli będziemy mieć na talerzu jedzenie, to dostajemy punkt, w sensie ta osoba dostaje punkt i musi to zjeść, przynajmniej spróbować.
Aha.
A osoba, która dostanie squishy, nie dostaje punktu, ale za to może sobie to squishy zatrzymać.
Yes! To wracam pełen squishies dzisiaj.
<laughs> Czyli...
Świąteczne squishy. Szczerze mówiąc, głodny jestem. Ostatnio trochę głodowałem. Chętnie coś zjem też.
Ach, te przeżycia w lesie.
Przy okazji myślałem, że na kolację przy okazji. No.
Tajemnicze ręce zza kamery niech podadzą nam proszę pierwszą porcję.
Panie kamerzysto.
<laughs> Panie kamerzysto, wam poda nam.
Jak ty nie chcesz się zamienić,
A właśnie, bo na zmianę, czyli to jest tak, że raz decyduje jedna osoba, raz druga.
to ja decyduję, że
Zostawiasz czy wymieniasz? Nie ma! <laughs> Nie ma wąchania.
mam zatkany nos i tak nic nie czuję, kurde. Jestem przeziębiony. Strzelam, że... Nie wiem, co strzelam. Ale zostanę przy tym, co dostałem.
<laughs> Zostaniesz? Dobra, bezpiecznie na sam początek.
No.
To na 3-4 podnosimy.
No.
3, 4.
O, chleb, jest!
<laughs>
Wow, ale teraz poczułem zapach. Co to za śliczny chleb mi przyniosłeś tutaj, naprawdę, wow.
Chleb.
Na serio.
Tak?
No, patrz jaki squishy.
<laughs> Że to jest squishy.
<laughs> Ale to też jest squishy, ale to jest bardziej, o kurde. Ale taką, o, taki, o.
Taki chleb.
Wyobrażasz sobie taki chleb, jakby taki był? Nieraz jest. Moja mama kiedyś kupowała bagle, takie świeżo wypiekane bagle i zawsze wyjadała tylko środek. A nie, ja wyjadałem środek, ona jadła cały.
A robiłeś takie kulki z tego?
Tak, tak. I właśnie były takie jak to, jak się ten, tylko trochę, zrób mi ktoś taki chleb.
Ja uwielbiałam robić kulki. Ukradł mi squishy, to jest...
Zatrudnię taką osobę, żeby robiła taki mi chleb codziennie. Ten jest też bardzo fajny, pozdrawiam osobę, która robiła. Robiłaś sama?
<laughs> Nie.
Nie.
Ale jedną rzecz robiłam sama tutaj, no.
Serio? To co, to mam to, mogę to złamać na pół?
Więc tak, oczywiście. I masz oczywiście punkt, a ja punktu nie mam. Natomiast mój squishy jest...
O, wow! Już było odkrojone. Nie wiedziała o tym.
A, to nie Bo to przygotował nam pan kamerzysta.
Serio? Tak? O, skubany.
Wow. I co, dobry chlebcio?
No wow.
Powąchaj to.
O, jeszcze raz prawie.
No.
O.
Ja myślałam, że to będzie pachniało jak chleb albo w ogóle nie.
No ja już zapach.
<laughs> Ej, no są zapachowe. Ja zawsze wącham, no nie pachnie to ładnie.
O, Jezu, mi się... Oh my god.
Ale on jest super miękki.
Ale głodny byłem.
W każdym razie mój squishy, ja się bardzo cieszę, że go mam, bo jest mega miękki i będę mogła go sobie zostawić dzięki temu.
Mogłabyś go tak splaszczyć? Wsadzić do pieca i tak udawać, <laughs> że rośnie.
No! Ej, rzeczywiście, zaczekaj.
<laughs> Tak wygląda właśnie.
Uuu, jak ładnie rośnie.
I takie na timelapse niby.
<laughs>
A co, nie możesz tego spróbować teraz? To żałuj.
Nie.
Ja nie żałuję, jestem tak, to śmierdzi.
Zazdro.
Ale on zostawię ci to.
Dobra, co? Czyli lecimy dalej.
No, lecimy dalej.
Zakrywamy?
Bardzo dobry chleb. Jeden z najlepszych chlebów, co jadłem w życiu.
Bardzo się cieszę. To teraz cały czas na drugą porcję.
Teraz ty decydujesz, czy zmieniamy, czy nie.
Teraz ja decyduję. Patrz, ale teraz czuję stres.
Tu jest jedzenie.
Jesteś pewien?
No mam takie przeczucie.
Tak?
No. Zresztą mam wrażenie, że jedzenie będzie większe.
Czuję teraz presję, bo jak dostanę znowu squishy, ja chciałam jedzenie dostać.
No, <laughs> nie jadłaś dziś nic? Przeczekała specjalnie na ten odcinek, myślała, że będzie jeszcze.
No dobra, to ja może pójdę twoimi śladami.
To co? No.
Bo ty wtedy zostawiłeś i miałeś jedzenie, to ja teraz też zostawiam i może też będę miała.
Zostawiłem. I masz jedzenie, tak?
No nie wiem, <laughs> 3, 4.
No. O!
Ej, poszłam dobrym tropem! Poszłam dobrym...
Ale dużo truskawki, co jest grane?
Wow.
Skąd ty masz takie dobre jedzenie?
Wiesz co, polowałam, żeby były mniej więcej wielkości squishy.
Polowała na nie.
To jest największa truskawka, jaką udało mi się znaleźć.
Czucie. A ja mam zatkany nos, to naprawdę coś mówi.
Ale niestety...
Czy ja coś...
Ale właśnie nie... Ty, a twoje nie pachnie.
Chyba pachnie, ale mam serio zatkany nos.
Ej, pachnie!
Tak, pachnie?
Ale nie wiem, czy truskawkami.
No właśnie tak pół na pół. Takim żelkiem, taką truskawkową żelką, taką troszeczkę chemią.
Najgorsze jest to, że są mrożone, a ja muszę zjeść.
A wiadomo, no nie jest. Zamrożone są?
No!
A, to wtedy.
Ale spróbuję. Moje zęby krzyczą!
Jak? Jak takie lody truskawkowe, nie?
Aha.
Tak? Jak taki sorbet.
Sorbet. Mhm.
Wzywać po ratunek czy coś?
Zimne.
A, zimny.
Pyszne truskawki. A w każdym razie ja dostałam tym razem punkt.
Wow.
Jest wyrównana walka, tak?
A.
Teraz punkt dla mnie i zjadłam sobie.
1-1.
A ty możesz, jeżeli chcesz.
Jak to pachnie? Weź to w ogóle, ja już nie wiem, czy ja mam po prostu...
Na pewno pachnie.
Mój nos nie działa.
Bardzo delikatnie i nie umiem określić czym. A jest mięciutkie?
No naprawdę, na pewno nie jest zamrożone.
Wow. Ale jest bardzo miękkie.
Jest miękkie mega, nie jest zamrożone, ale fajnie, odstresujące.
A szybko wzrasta, czy tak wolno?
No w miarę tak.
No, w miarę powoli. I nawet masz na bryloczku.
Już trochę powiesi się tu? Chyba nie. Mam dziurę w uchu, mogę sobie założyć.
No, ale...
O kurde, wszystkie squishy muszę sobie założyć.
<laughs> Nie wiem, czy dasz radę, ale może... Zrobi to!
O nie. No.
Pójdzie.
<gasps> Nie!
Nie!
<laughs> Prawie.
Idzie! Kurde.
O kurde, wypadło z truskawki w ogóle.
Dobra, mam to w uchu.
<laughs> Dobra.
<laughs> To niech będzie to. Za dużo męczarni.
Jesteś zadowolony?
Będzie witać wszystkich.
Wolałbyś taką truskawkę czy prawdziwą?
Taką chyba.
Ja też jestem zadowolona z mojego wyboru.
Taka, bo to jest fajna, to jest fajna. To jest, ma taką konsystencję plasteliny trochę. A nie, ty nie możesz.
<gasps>
<laughs> Nie chyba nie możesz, no takie zasady były, nie? Czy nie? Ale jako iż jest moje, to ci pozwolę wybrać.
A, dziękuję. Ej, to jest mega fajne.
To jest dobre.
Jest jak plastelina.
No mówię właśnie.
Jest super. Zazdro. Jest lepszy niż chleb chyba.
No jest mega lepszy niż chleb.
To trzecia porcja.
Yo.
Porcja numer 3. I teraz ty wybierasz, czy zamieniamy, czy nie.
No ja będę brał ten większy. <laughs>
Szczwany lisie. No dobra. A chciałbyś mieć teraz coś do jedzenia, czy chciałbyś mieć squishy?
Czuję to ciepłość. O, no teraz do jedzenia, bo miałem to squishy już wcześniej.
Aha, no dobra, ja w zasadzie nie wiem. Zobaczymy, będzie dobre. 3, 4.
Yes!
Co?
Jest! Mój posiłek na cały dzień. Banana.
Mam sztucznego banana. Ej, pachnie ładnie.
Jak banana?
Tylko nie jak banan, ale pachnie ładnie.
Wow, ale miękki. <laughs> Aż mi wypadł z ręki.
Czy ty jesz banana i korzystasz z mego squishy w tym samym czasie? W każdym razie on jest mega...
Ale super.
Ej, jak ty szybko zjadłeś tego banana?
No, na cięciu. Sorry, bo to jest twoje. Ale jest bardzo fajne.
Dziękuję. Jest mega fajny, bo jest taki...
Czekaj, muszę porównać do mojej truskawki.
Jest super miękki.
Podobne, ale
Zobacz, jaki mięciutki. Ale bardzo ładnie pachnie i jest mega fajny.
właśnie nie powąchałem go ostatecznie.
W każdym razie teraz znowu punkt dla ciebie, niestety.
Jest. No powinien być taki bardziej whip. Jest.
Dawaj mojego bananka. Ja sobie zatrzymam squishy i lecimy z następnym daniem. Czwarty posiłek. Let's go.
Teraz pewnie, kurde, dał jedzenie tutaj specjalnie, żeby nie było, żeby się nie zgadzało z moją teorią, że zawsze jedzenie jest miękkie.
Ja teraz. Ale teraz ja wybieram i biorąc pod uwagę to, że w większym zwykle są <laughs> fajniejsze rzeczy, to ja zostawiam.
No. Zostawiasz.
Mhm.
No dobra.
To 3, 4.
No. Oj, okej.
O, chciałam, no.
A co chciałaś? <laughs> A, kolacja, już za darmo mogę jeść.
No, ale mam sztucznego croissanta. Jest większy.
Prawdziwy jest lepszy.
Śmierdzi znowu tak jak chleb, takim, jak to się mówi, plastikiem? Tak, plastikiem. I jest dosyć twardy w porównaniu.
O, właśnie tego weźmie. Mówiłem, jak przyjechałem, mówię, kurde, muszę coś złego zjeść, już ciągle jem tylko dobrą rzecz.
Chciałabym bardzo tego croissanta zjeść, naprawdę ci mega zazdroszczę. I to jest twarde i jest chyba najgorszy z tych wszystkich squishy, które do tej pory były.
Ale dobry.
<laughs> To aż taki dobry ten jest.
No mówię, jem codziennie kurczak i ryż tylko. Tylko kurczak i ryż i woda.
Znowu zjadłeś, zanim zauważyłam ogólnie.
No.
Natomiast jestem, tak jak wspomniałam, niepocieszona, nie podoba mi się ten squishy, jest zbyt twardy.
Pokaż. Twardy, twardy.
No ale jest najtwardszy z tych wszystkich do tej pory.
Ale śmierdzi.
I śmierdzi plastikiem. To jest to, co...
No, takim okropnym. O, ale takim chemią, takim chemicznym.
No dobra, może następnym razem mi lepiej pójdzie. Nie podoba mi się to.
Boże. Bon appetit. A tu jest papier, więc tu jest jedzenie. Po raz kolejny większym. Strzelam. Czy nie?
O nie.
To strzelam, że papier jest przez jedzenie.
Ale poczekaj, teraz ja wybieram. Nie, czy ty wybierasz?
To ja zacząłem raz, dwa, trzy, cztery.
To teraz ty wybierasz, kurczę.
No. To zostawiam. Ja będę brał za każdym razem ten po prostu.
Nie, jestem pewna, że ja dostanę... O, dobra, 3.
Czy to jest jakiś super, jakaś super beza? A nie, nie. Beza? Może być beza squishy. Squishy beza?
3, 4.
Oh yes!
Nie! Nie!
<laughs> Co to jest?
Co tam to?
Normalnie! Przystawkę miałem, bananka zjadłem, teraz główne danie, kurczaczek.
Nie! Nie! Dostałam squishy nogę z kurczaka. Po prostu jaki to jest wygryw życiowy.
Uuu.
I to tak ładnie pachnie ten twój kurczak.
Ojej, naprawdę.
A ja go dzisiaj piekłam sama.
Tak?
Tak.
To powiem ci, że robisz mi dobrze tutaj, naprawdę. Czuję się jak w domu.
A ja mam nogę z kurczaka, która jest sztuczna. Przynajmniej jest miękka. Mega miękka.
No, mów jeszcze coś o tym.
I pachnie wanilią.
No, no.
No i
Co jeszcze? Bo jeszcze nie skończyłem. No.
fajnie. No zazdroszczę ogólnie. Chciałabym zjeść i dostać punkt. Jak ci to w ogóle wygląda? Co to jest twoim zdaniem? No co to jest? W ogóle kupa.
Muszelka.
<laughs> Aha, no tak.
Co będę miał na deser? Będzie jakiś deserek?
Nienawidzę cię.
<laughs>
Ja to źle rozegrałam, bo nie dość, że wygrywasz w punktach, to jeszcze się najadasz.
No.
To jedyne, co mogę zrobić, to położyć tą nogę z kurczaka na głowie. <laughs> Jesteś gotowy?
<laughs> Jestem gotowy. Nie.
Teraz ja wybieram i...
Chcieliście deser, to masz. Deser?
O, deser teraz.
O nie! Nie, ja mam dostać, ja muszę dostać deser.
Czekaj, czekaj. Ja to muszę go
Panie, to nie jest jak to obiad bez deseru.
Może próbuję rozkminić system za bardzo, ale poprzednio powiedzieliśmy...
Jak rozkminienie algorytmu YouTube'a, nie?
<laughs>
Dzisiaj było tak, teraz jest tak.
Tak, bo powiedzieliśmy poprzednio, że zawsze tutaj jest dobre jedzenie.
Jak będzie teraz? No.
I jestem pewna, że teraz jest zupełnie na odwrót, żeby nas zmylić, więc ja chcę się wymienić.
Mhm.
Nie wolno podglądać, tak.
Serio? O, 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 o. I to był taki double bluff.
<laughs> Dobra, okej, 3, 4.
Nie.
Mamy loda!
To jest mój deser. Zgłaszam reklamację, nie płacę za ten obiad.
Ja ci zwinęłam.
Co to kurde jest? Ale hamidł.
Ej, założę? Nie ma.
Sorry, bo tam jest czekolada w tej końcówce, najlepsza. Wiecie, jak jest, jecie w takim tym i w niektórych jest taka gęsta czekolada na dole. Zawsze najlepsza część. Tak zjadasz powoli, na koniec taka czekolada.
Jest taki dobry rożek.
Na złość robi. Już mój nawet nie wraca do swojego oryginalnego kształtu.
Czyli to jest bardzo dobry squishy, bo nie wraca do swojej formy szybko.
Tak? Tak to ma być?
Właśnie o to chodzi. Mhm. No.
A no to zajebiste, wow! I nie śmierdzi.
No.
Nie śmierdzi, normalnie.
Ej, pachnie.
No, normalnie.
On pachnie czymś.
No czemu nie mogli zrobić wszystkie to? Fajne, to jest dobre, tylko nigdy nie widziałem lodów w takim kolorze, ale...
Ale to jest bardzo ładne, to jest takie galaxy.
A, no.
Masz turkusowy, różowy, fioletowy.
Fajne.
Mhm. Ej, punkt dla mnie.
No, oddam ci to. Z Oreo to jest?
Tak wygląda.
Oreo jakoś tak.
Give us food.
Nie, czemu
Give us food. I teraz co?
Teraz kto, ty?
Ty wybierasz.
Ja?
No.
To jest ciepłe. To jest cieplejsze. Już jadłem główne danie. Ja chcę deser, ja chcę coś zimnego, fajnego. Takie lody. Lody już były.
Już były lody, na pewno nie Zostajesz na pewno?
To tort jakiś. To zostawiam przy tym. Może będzie jakiś torcik. No, nie wiem, może.
Jesteś pewien?
Tak, dawaj.
<laughs> Dobra.
Zostaję przy tym, co zostawiam po prostu.
3, 4. Tak!
Uuu.
Tak! Mango. Uwielbiam mango.
Mogę jeść mango? Czemu nie ma mango? Była piosenka o mango jakaś.
Jezu, jakie to jest mięciutkie.
Nie, tylko... Nie!
Czemu?
No nie wiem, uważaj, bo ostatnio wszystkich rzeczach, które przewożą, to po prostu koks znajdowali.
Co?
Słyszałaś o tym?
Co? No ale mango!
Nie słyszałaś? Ale czekaj, bo może być... Sprawdź, czy nie ma. Coś tam jest.
No, pestka na przykład.
Pestka? A, dobra, okej, dobra. Banany kupowałem i były jakimś białym pudrze, bo ja absolutnie nie kupuję tych bananów.
Boże, jak ja cię uwielbiam.
Przysięgam, gdzie było Radek, pomóż mi, by banany z koksem znaleźli. Więc uważajcie.
Uważajcie i zawsze dźgnijcie nożem na wszelki wypadek każdy owoc.
Uważajcie na banany. O, ale to jest fajne squishy, więc ja jestem zadowolony. Nie, już jadłem jedynego owoca. Łup. Ej, fajne.
Ej, po raz pierwszy jem mango ze skórką i muszę powiedzieć, że po pierwsze <laughs> jest bardzo miękka i bardzo łatwo się to je, ale niestety jest gorzka.
Łup. Że? <laughs> No.
Skórka jest gorzka, ale mango jest super.
A, skórka. No ale może nie je się ze skórką.
No pewnie się nie je, ale nie chciałam się obierać.
<laughs>
Ono jest takie dobre, że chciałabym, żebyś tylko mógł to zjeść, ale nie możesz.
No, nie mogę. Ale mogę sobie posquishać. Wygląda jak hot dog. To mógłby być hot dog, patrz.
Ale jest
Bym włożył tam do środka banana tamtego. <laughs> Dawaj tego banana.
Mamy hot doga.
Zmieści się? Ej!
Ale czas. No to co tam masz dla nas?
Dobra, teraz macie ostatnią rzecz.
Uuu, to chyba przeważy. Ty właśnie, bo jest 4 do 3.
No.
To przeważy sytuację.
Czyli ty potrzebujesz jedzenie.
I teraz decydujesz chyba ty.
Ty.
Ty?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ja? A, teraz ja.
Teraz ty.
No dobra.
Ja bym wziął to, bo jest jedzenie.
Jesteś pewien?
No.
<laughs> Ej, nie podpuszczasz mnie?
No nie wiem, no w dużym jest zawsze jedzenie.
To spróbuję twojej metody. Nie wiem, no dobra, zrobimy się.
Tak?
Ale tak, ale jak mnie oszukujesz, to...
Ja nie wiem, co jest tam w środku, jak nie będzie na mnie.
Stresuję się, bo to zależy od życie, moje życie i śmierć zależy od tego. 3, 4.
No.
Co?
Co to jest?
Ej!
Gdzie jest squishy? <laughs> Ej, to jest jak squishy, patrz. Wii.
Ej, rzeczywiście. To jest prawdziwe. No dobra, ale jakby o co chodzi?
Czekaj, co się odwaliło?
Halo. <laughs>
Ty chciałeś mieć deser, a Aga przegrała, no to ma w nagrodę cytrynę.
Aha, bo było 7.
O mój Boże, zabolało mnie serce.
Ale to jest cytryna, to wygląda jak jakieś...
To jest pomarańczka, ale to jest cytryna.
No właśnie. Okej, dobra.
A ja mogłam sobie... Jak to jest w ogóle? Jak może być takim bezczelnym?
Chcesz mojego croissantka też?
Ona przegrała, to wystarczy.
Możesz też. Chcesz?
Tak. Nie chcę jeść cytryny.
Ale zjedz, musisz cytrynkę.
Nie.
Jak zjesz cytrynkę, to dodam ci to. To jest warunek mojej współpracy tutaj.
Ale o co chodzi? To przecież nie jest temat filmu.
Barter.
Wiesz, to miało być squishy versus food.
<laughs> Kara za przegraną.
Czekaj, wyjmę sobie chociaż kosteczki.
A teraz, no to jest squishy w miarę, no to jest squishy food. Squishy versus cytryna.
To jest będzie kwaśne. Nie.
Dawaj.
Najgorsze jest, moja mama potrafi to zjeść.
Aż mnie
O Jezu.
Chcesz pogryźć kroisantem? <laughs> Masz, dam ci go.
O Jezu. Czemu ludzie potrafią jeść cytrynę?
Niektórzy ludzie w ogóle nie reagują na to, że jest coś kwaśne.
Wiem.
Zauważyłem, a ja na przykład też nie lubię tak na początku, jak jest kwaśne, tak.
Ja jestem strasznie słaba w kwaśności.
Tak?
Mhm. To był prank od kamerzysty. Dzięki, kamerzysto, fajnie, super, fajna zabawa, świetnie
Nie ma za co.
Ale was sprankował.
sobie A więc innymi <laughs> W każdym razie, podsumowując wynik, jest niestety 4-3.
Yes.
I teraz
Wygrałem po raz kolejny.
świetnie. Potrafisz wygrywać. Halo! Przepraszam bardzo.
Co?
<laughs> A co z naszym...
Wygrałem.
To oczywiście, że tak. A co z naszym podsumowaniem?
A.
Chciałam, żebyś powiedział, które z tych jedzeń, które jadłeś, było twoim ulubionym. Mhm.
Kurczak chyba. Ja lubię bardzo kurczaka. Croissancik był dobry. Wezmę, to jest też.
Ale najlepszy, który był najlepszy, musisz odpowiedzieć.
Jedzenie czy squishy?
Tak, najlepszy z jedzeń.
Croissancik.
Croissancik smaczniejszy niż mój kurczaczek.
No bo kurczaczek był zimny.
<laughs>
Był trochę zimny. <laughs>
Dobra, ale rozumiem, rozumiem. Ode mnie najsmaczniejsze były lody. One były tak dobre, że myślałam, że umrę, naprawdę.
Chciałem te lody. Chciałem te lody.
<laughs> Były pyszne.
Naprawdę. Te lody wyglądają jest mega super.
Okej. Mieliśmy pokazać nasze squishy wszystkie, a ty wsadziłeś truskawkę w loda.
No. <laughs> No.
W każdym razie Stuu ma 3 squishy, które może z sobą wziąć do domu, a ja mam 4.
Lody truskawkowe.
Tyle, że moje to jest chleb i chleb, w sensie pieczywo i pieczywo.
I pieczony.
I noga z kurczaka, która wygląda też jak jakiś rodzaj croissanta, więc mam ogólnie piekarnię.
No. <laughs>
Mam piekarnię ze squishy i banana. A ty masz co? Masz mango, masz loda i truskawkę.
No.
Który z tych twoich squishy ci się najbardziej podoba?
Truskawka. W sensie najbardziej w dotyku mi się podoba.
A, okej. A mi w moich chyba najbardziej podoba się ten chlebuś, bo wygląda w ogóle jak prawdziwy chleb i jest mega miękki.
Jest super, no, jest fajne.
Jest taki właśnie też jak plastelina.
Jest no, jest miękki.
Ale z twoich bardzo mi się podoba lód.
Właśnie super. O, możemy się zamienić, jak chcecie.
Będzie pan to jadł? Nie, nie chcę zamieniać, tylko <laughs> chciałam zapytać, czy będzie pan to jadł.
No dobra, przepraszam. To nie. <laughs> Nie.
Czyli mogę to sobie zabrać? Ale mogę za to... Chcesz się wymienić croissant za loda?
Nie. <laughs> Nie, takiego deala to nie. Mogę zamienić to za chlebka po bochenie.
Nie!
To...
No dobrze, no. Cieszę się, że wygrałeś. Gratulacje, zasłużyłeś.
Dziękuję.
Powiedziałam to zupełnie szczerze i z przekonaniem. Mam nadzieję, że taki film Squishies vs Real Food się wam podobał. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, żeby zawitać do Stuu i zobaczyć jego cudowne filmy, w tym Dziwny Las. Very disturbing. To dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!